Cześć, witajcie na ranczu. Popatrzcie, co udało się wyhodować. Nieźle to wygląda, co nie? Tak naprawdę ta pieczarka, o ta tutaj, już jest do zbioru. Natomiast poczekam jeszcze ze dwa trzy dni. Niech kilka jeszcze z tych, o ta dosyć duża, niech dojdzie sobie. Tutaj jest ich kilka. I to jest właśnie to, o czym Wam ostatnio opowiadałem. Ta grzybnia, ona nie w każdym miejscu yy, pieczarka z tego wyjdzie, ale ta grzybnia przerasta sobie tam do podłoża i powstają małe pieczareczki. O tutaj to będzie dobrze widać, jak z ziemi wychodzą pieczarki. I popatrzcie. Koszt tej całej inwestycji to jest w granicach pięćdziesięciu złotych. Dwa pojemniki. Ten i ten drugi. W tym pojemniku są mniejsze pieczarki, bo tamten pojemnik stał na ziemi i zimno było. Delikatnie była niższa temperatura. Ten natomiast stał na styropianie i to był mój błąd. I tutaj dopiero te pieczarki zaczynają. Teraz już jest przestawiony na ziemię i zaczynają pieczarki wychodzić. Takie małe porównanie, żeby dać Wam pojęcie, jakiej wielkości to są pieczarki. Tutaj standardowa żarówka w mojej ręce. Zwykła żarówka, nie wiem ile ona jest, piętnastowatowa. Ale bańka żarówki jest standardowa. Popatrzcie, jakiej wielkości są pieczarki. Tutaj położę ją może tak, żeby było widać. Te są jeszcze małe, natomiast ta już jest spokojnie do zbioru. Zresztą widać to po, po tej barwie, którą tutaj ma. Nie wiem, czy ona od dołu będzie widać. Nie widać tej. Tam po, taka obwódka powinna być na korzeniu, na trzonku, tak to się chyba mówi. Więc ta pieczarka jak najbardziej nadaje się do spożycia. Te natomiast jeszcze, jeszcze chwilkę muszą poczekać. Myślę, że to jest kwestia dwóch, trzech dni, bo ta pieczarka tej wielkości, nawet bodajże tej wielkości, była, dzisiaj mamy środę, była w poniedziałek tej wielkości. Więc te pieczarki dosyć szybko rosną. Myślę, że za trzy dni spokojnie można zrywać pierwsze owoce. Spróbuję Wam zważyć przez cały okres, jak będę tutaj pieczarki stąd zrywał, ile kilo uda się zebrać z tych pieczarek i porównam z Wami, czy to się opłaca, czy nie, w porównaniu z tymi kupnymi. Wiadomo, że kupne, no No nie wiem. Powiem szczerze, nie wiem, jak są hodowane kupne pieczarki. Natomiast tutaj wiem, że nic innego poza wodą nie było dodawane. Też nie mam pewności, jak co było do podłoża dodane, tak? Czy jakichś chemicznych tych nie było. Natomiast nic innego poza podlewaniem wody tutaj z nimi nie robiłem. Trzymałem je w chłodnym miejscu, nawet niezbyt zacienionym, może tak, bo w garażu sobie stoją. Tutaj yy, drugi pojemnik. Tu zdecydowanie pieczarki są mniejsze, jak widzicie, żarówka jest dużo większa. No może ta jest taka porównywalna, no troszeczkę mniejsza. Tu ogólnie na razie pieczareczki są tak jakby opóźnione kilka dni. Tak jak mówiłem, jest to spowodowane tą wyższą temperaturą. Nieznacznie wyższą, ale jednak tamta skrzynka stała bezpośrednio na ziemi, ta stała na, na bloku styropianu. No i to moje niedopatrzenie, mój błąd. W tle na pewno słyszycie, jak sobie przepiórki tam pieją. No więc kochani, tak jak mówiłem, spróbuję przez cały sezon ważyć to, co tutaj będę zbierał z tych dwóch skrzynek, tak żeby wam dać takie rozeznanie, czy opłaca się samemu hodować i ile yy, można zebrać tych grzybów, bo to, co jest napisane na ofercie sprzedaży, a to, co, co będzie, no to wiadomo, zawsze fajnie zweryfikować. Tu jeszcze gdzieniegdzie, widzicie, jest jeszcze grzybnia, są zalążki. Nie wiem, czy to pójdzie, czy nie. Zobaczymy. Ale wygląda to nieźle. Cześć, witajcie. No i nadszedł czas zbioru. Popatrzcie, jak pieczarki powyrastały. Zgodnie z tym, co mówiłem kilka dni temu, a wy to zobaczycie w tym materiale. Postaram się za każdym razem zważyć te pieczarki, tak żebyście na koniec sezonu wiedzieli, ile z takiego jednego pojemnika jesteście w stanie uzyskać pieczarek, ile kilogramów. Czas na zbiory. Pieczarki wyciągacie przez wykręcanie. Nie wyrywamy ich, tylko kręcimy. O, widzicie, ta troszeczkę jednak była za długo. Ale chciałem, żeby większa ilość była na raz. Przestawmy pojemnik.
Przez wykręcanie nie wyrywacie tej grzybni, a nawet jeśli się troszkę wyrwie, to zawsze można oderwać i wrzucić ją z powrotem. Powiem wam, będzie trochę tych pieczarek i to jest jeden pojemnik. Na wszystkich moich filmikach będzie słychać przepiórki, no ale niestety mam je w garażu, póki co jeszcze, więc tak to jest. Drugi pojemnik tutaj mam na ziemi. Hmm, tutaj no też kilka wyrwiemy. Tej na razie nie będę wyrywał, bo tu jest kilka małych. Niech jeszcze troszkę podrośnie. Znaczy ona już jest ok, ale te małe nie chcę, żeby, zwłaszcza ten jest szczepiony z nią. Zostawmy jeszcze. Nic się nie dzieje. O, tu się nawet urwało nieładnie. No nic, dobra, idziemy ważyć. To jest nasz dzisiejszy zbiór. Musiałem odejść trochę na bok, żeby perliczek nie było słychać. Jest waga, stawiamy tutaj pojemniczek. piętnaście deko. I teraz chyba się tu zero naciska. O, dobra. Ważymy dzisiejszy urobek. Jak obstawiacie, ile będzie? Mamy zero przecinek trzy kilograma, a jeszcze troszeczkę pieczarek jest. Właśnie przekroczyliśmy kilogram. W dalszym ciągu pieczarki jeszcze są. Jakiś śmieć się zaplątał. Wiadomo, trochę odpadnie wagi na korzonki, ale mimo wszystko umówmy się, że tak będziemy ważyć całość. Wszystkie pieczarki, które dzisiaj zebrałem z pierwszego jakby zbioru, popatrzcie. Kilo czterdzieści pięć. Całkiem fajnie to wygląda, co nie? Dzięki za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!